W różnych sytuacjach, które nas spotykają w życiu, w atmosferze, która towarzyszy takim czy innym spotkaniom, miejscom, wydarzeniom, ważny jest nasz do niej stosunek. Jak to mówiliśmy nieraz, atmosfera to jest nasz związek bardzo osobisty, głęboki z tym, co się dzieje z zewnątrz. To jest interakcja, która może nam pomóc albo nam przeszkodzić, dzięki której mamy wzrastać i stawać się bardziej sobą. I jednym z możliwych sposobów przyjmowania tego, co nas spotyka, jest powierzenie się, oddanie temu, co się wydarza wokół nas. Chodzi o to, by pozwolić się unieść atmosferze zawsze. Ostatecznie to, co przecież się dzieje, jest darem Pana. I w Psalmie trzydziestym siódmym mamy zachętę do takiego przeżywania nawet niełatwych sytuacji, bo ten psalm tak praktycznie rzecz biorąc znowu podejmuje klasyczny wątek psałterza. Obecność złych i dobrych, tą asymetrię, która w życiu jest, wielkiej pozornie widocznej skuteczności zła, jego aktywności, ale również możliwość odporu zła, złu, powierzenia się Panu Bogu. I właśnie ta dwoistość, te dwie tonacje, które towarzyszą życiu, one nas niejako zachęcają, usprawiedliwiają możliwość przyjmowania wszystkiego, co nas spotyka, z spokojem i z jakąś ufnością. Ten psalm dlatego na początku przynosi takie uspokojenie, zachętę, żeby mimo wszystko trwać w, w pokoju. Nie unoś się gniewem z powodu złoczyńców, nie zazdrość niesprawiedliwym, miej ufność w Panu, postępuj dobrze. Mieszkaj na ziemi, dochowuj wierności, raduj się w Panu, powierz Mu swą drogę, zaufaj Mu, upokórz się przed Panem i Jemu zaufaj. Wszystko ostatecznie, co się dzieje wokół nas i co nas też dotyczy, jest darem Pana. Wobec tego jakże bardzo potrzeba nam o tym pamiętać, wykorzeniać złe uczucia Owszem, powodują je źli ludzie, ale Pan Bóg jest ponad wszystkim, dlatego każdą atmosferę trzeba umieć przyjąć jako Jego dar, jako, jako mm, pewna możliwość spotkania z Nim, jako namiot spotkania z Panem Bogiem, jako taki e, kocyk, którym mogę się otulić i pod tym kocykiem przytulić do Pana, do Pana Boga. Dzięki temu możemy spokojnie przechodzić najtrudniejsze próby życia. I ta konieczność oddzielenia się od złych ludzi jest nie tylko wynikiem naszego bezpieczeństwa, nie tylko wynika z faktu, że trzeba się chronić i po prostu, żeby, żeby iść do przodu, ale daje też możliwość patrzenia na to, co się dzieje z góry, z dystansem. Właśnie w tym psalmie mamy wiele takich spostrzeżeń dających ten dystans, dystans Boży. Zaprzestań gniewu, złoczyńcy wyginą, jeszcze chwila nie będzie przestępcy. Pan śmieje się z występnego, widzi, że dzień jego nadchodzi, ich miecz przeszyje ich własne serca, ramiona występnych będą połamane. Pan Bóg nieustannie e, rozgarnia, rozplata te sploty zła i dobra, pszenicy i, i chwastu. Nam się może wydawać, że świat jest taki zły, że już nie ma dobra, ale jednak ten psalm pokazuje, jak bardzo ufność Panu Bogu pozwala widzieć Jego działanie. I to, że Pan Bóg jednak, chociaż może nie od razu, ponieważ jest miłosierny, cierpliwy, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy, to jednak Jego sprawiedliwość przychodzi ostatecznie. I ufność jest rękojmią naszej nadziei. I w tym psalmie widzimy właśnie te takie podwójne, kontrapunktyczne, rzec można, doświadczenia rzeczywistości, gdzie z jednej strony widzi się zło, a z drugiej strony trzeba pamiętać o dobru. Wypada to dobro przywoływać. Występny pożycza, ale nie zwraca. Sprawiedliwy lituje się, obdarza. Błogosławieni przez Pana posiądą ziemię, przeklęci przez Niego zostaną wytraceni. I w dalszej części psalmu Pan miłuje sprawiedliwość, nie opuszcza swych świętych. Nikczemny wyginą, a potomstwo występnych będzie wytępione. To jest dalsza konsekwencja tego elementarnego wyboru, który Już w pierwszym psalmie został zaproponowany, postawiony przed każdym, który, który chce żyć, którym powinien odpowiedzieć na Boże wezwanie, wybierać życie albo śmierć, zło lub dobro. I właśnie ten wybór nie jest tylko aktem jednorazowym, ale powinien być jakąś nieustającą, wciąż pogłębianą świadomością, która towarzyszy naszemu życiu i pozwala nam zachować pokój. I w tym powierzeniu się Panu Bogu, mimo zła ludzi, pojawia się też wątek ich przemijalności. Bóg jest wieczny, ludzie kończą się różne też konfiguracje polityczne, władze, układy nie trwają wiecznie. W tym psalmie mamy o tym też mowa, że występni jak krasa łąk zwiędną, jak dym się rozwiją, jak powalony cedr, który znienacka znika i już go nie ma. Warto o tym pamiętać i też zauważać, że jednak Pan Bóg działa nawet bardzo dyskretnie, ale jednak ludzkie knowania się nie ostają. I to jest też droga uczestnictwa naszego w tym obłaskawianiu atmosfery, w powierzaniu się. Trzeba po prostu pilnować własnej uczciwości, strzeż uczciwości, przypatruj się prawości, bo w końcu osiągnie człowiek pomyślność. Wszyscy grzesznicy będą wyniszczeni, potomstwo występnych wyginie. Nadzieja w Panu, ufność jest poręką, gwarancją Jego wsparcia, wyzwolenia, wyzwolenia od występnych i zachowania, bo do Pana uciekają się wszyscy uciśnieni, uciśnieni, wszyscy, którzy czują presję rozmaitych sytuacji niełatwych i nawet trwających już długo. I to jest tak naprawdę droga Pana Jezusa, który, pamiętamy z Ewangelii, swoje życie prze, przeży, przeżywa, przechodzi, powierza Ojcu mimo wszystkich niełatwych reakcji, nieraz wrogich, które go spotykają, sytuacje niezrozumienia, sytuacje nienawiści, ataku, aż po Wielki Piątek. To wszystko przyjmuje z ufnością, oddając się Ojcu, bo wie, że ostatecznie zwycięży dobro, łaska i moc Boga.